Zacznij.
Witajcie na naszym kanale.
Zaraz przejdę już do rzeczy, bo widzicie, jak widzicie po tytule, to są takie zmiany.
Informacje dla was.
No i wszystkie takie te.
No.
Więc co? Jeżeli jeszcze ty nie zasubskrybowałeś naszego kanału, to zrób już to teraz. Czerwonym przyciskiem, takim samym jaki znajduje się na moim paluszku, tylko że tam na dole, żeby był szary, nie czerwony.
Dokładnie. No.
I dyndnij w dzwoneczka.
Dokładnie. No. No.
No.
Gdybym sobie dał i lajka, czy też zostawcie.
No, żeby było dużo w miarę, bo to jest film informacyjny.
No. No.
Więc co? Pierwszą informacją, która trzeba ją objaśnić, no, niektóra.
Dokładnie.
Um,
Może ktoś nie zrozumie. <laughs> Pewno tej informacji, ale nieważne.
a, <laughs> nie, no już przejdźmy do rzeczy.
<laughs> Dobra, dobra.
Przejdźmy do rzeczy. Pierwsza informacja, już zacznę od, e, od najważniejszej, czyli na sto pięćdziesiąt subskrypcji szykuje się coś grubego.
pięćdziesiąt. No.
Ym, dlatego subskrybujcie, bo jeszcze nawet nie zaczęliśmy tego projektu, ale będzie grubo.
No.
Ja sto pięćdziesiąt subskrypcji, dlatego tego musicie poczekać, bo wiem, że tego nie wbijecie szybko.
No.
Zajmie z miesiąc, dwa. <laughs> Nie no, no pewnie tak.
No, trochę. No, coś w stylu.
Coś w tym stylu.
No.
No i co? Druga informacja. Od dwudziestego lipca zaczynamy daily, yy, które będzie trwało miesiąc, równy miesiąc.
Daily. Daily.
Na, na razie równy miesiąc od dwudziestego lipca.
Miesiąc. No.
Filmy o piętnastej codziennie, od dwudziestego o piętnastej, to jest dobra godzina.
Będą, no.
Każdy już idzie z pracy.
Każdy, każdy już wstanie.
<laughs> Może.
No. <laughs> No.
Nie wiem, czy ja wstanę.
<laughs> No, jasne.
<laughs> Ojej. <laughs> No więc co? Jeszcze jedna informacja bardzo ważna, taka już mniej, <laughs> dobra, nie bardzo ważna.
No.
Ktoś próbował się dostać do naszej bazy właśnie przed chwilą. Spotkaliśmy y, grupkę osób, która próbowała się dostać do naszej bazy.
No. Więc lepiej nie próbujcie, bo to się źle skończy.
<laughs> Próbowała tam wejść, nie mogła znaleźć.
No.
I wyszli do Lidla.
No.
<laughs>
A jednak zawrócili w drugą stronę, więc do Lidla raczej nie poszli. <clears throat>
No, no i ostatnia informacja. Y, to jest krótki film, niestety.
No, niestety.
My chcemy do końca roku bić trzysta subskrypcji na naszym kanale, bo zostało, tylko zostało jeszcze sto osiemdziesiąt subskrypcji.
No.
Um,
Pięć miesięcy może się uda, nie?
a, pięć miesięcy już powiedziałeś, no.
<laughs>
<laughs> pięć miesięcy. Myślę, że się udało, jak w miesiąc udało się bić sto, to w pięć powinno się udać trzysta, nawet jakby więcej to już by było dobrze.
Pięć miesięcy. No, nawet więcej. Jakbym no.
Mm. Więc co, jeżeli chcecie to wbić, bo na sto pięćdziesiąt się coś szykuje, na trzysta też się coś przeszykuje, na dwieście też się coś przeszykuje,
No, na pewno. No. Na dwieście pięćdziesiąt. Też się coś przykuje.
też się coś przeszykuje.
Na sto pięćdziesiąt już jest przygotowane.
<laughs> Jeszcze raz inaczej.
<laughs>
Dobra, nieważne.
No.
Mm, więc co, o kurde. Więc co, subskrybujcie nasz kanał.
Lajkujcie wszystkie filmy.
I to chyba na tyle.
No tyle. Żegnamy się.